Witajcie wodniczki, to jest czytanie dla Was na miesiąc marzec. O, witam Was serdecznie, coś tutaj się do Was śpieszy. A cóż tu się śpieszy? Wieża i cesarz. Kochani, no chyba jakieś zmiany, zmiany. Dosyć szokujące w pierwszym momencie, ale one spowodują, że obudzą się w Was, drogie wodniki, poczucie odpowiedzialności za to, co ta zmiana ze sobą niesie. Z tego chaosu wy jako cesarz będziecie układać nowy ład, nowy porządek. Autorytatywnie, planować do przodu na kilka ruchów, jak na szachownicy. Będziecie konsekwentnie wdrażać zmiany tak, żeby one były zabezpieczeniem dla osób, którymi wy się opiekujecie, ochraniacie, czy to jest rodzina, czy to są przyjaciele, czy w ogóle wasze otoczenie. Obudzi w was to bardzo kreatywne, przywódcze energie. <clears throat> Ale na razie to sobie schowamy i popatrzymy, jaka energia będzie towarzyszyć Tobie, drogi wodniku, w miesiącu marcu. Koło fortuny. Hu, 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 pięknie. No kochani, na pewno przychodzą jakieś zmiany, które przychodzą z przeznaczenia. Przynosi Wam los jakieś odmianę losu. Na lepsze, na pewno na lepsze, bo koło fortuny przynosi zmianę, z której należałoby skorzystać. Więc drogie wodniki, nie traćmy czasu, skoncentrujmy się na tym, aby nie uciekły nam te okazje, które los nam zsyła, tak? Co w związku z tym wy jako wodniczki macie na wyzwaniu? Czym należałoby się w tym czasie zająć? Rodziną, kochani. Mamy 10 pentakli. Mamy pokoleniowość, mamy pełną rodzinę, poczucie, że należymy do jakiegoś klanu, tak? I w tym miesiącu los przynosi Wam jakieś dobre okoliczności do zmian, które możecie wprowadzić właśnie w tym swoim klanie. I warto byłoby się tym zająć. Co odchodzi definitywnie do przeszłości dla Was? Zobaczmy. Król Mieczy. Czyli jakieś decyzje, które podjęliście, mają swoją dalszą konsekwencję już teraz w miesiącu marcu. Te decyzje były bardzo rozsądne, bardzo konkretne, podejmowane z pozycji intelektu, umysłu, rozumu, faktów, które zobaczyliście.
No i okej, dobra. To zobaczmy dalej. Co macie w serduchu, w głowie, do czego będziecie dążyć tutaj w marcu? Do bezpieczeństwa finansowego, żeby mieć, żeby na wszystko starczyło, żeby nic się nie wymknęło spod kontroli, tak? Żeby czuć, że to, co wypracowałem, jest w moich rękach. Też, żeby za dużo nie wydawać, żeby żyć oszczędnie, żeby pilnować tych limitów płynności finansowej przede wszystkim, tak? Co macie głęboko w podstawie? Zobaczmy. W głębokich uwarunkowaniach tej sytuacji. No właśnie, asa monet, czyli wodniki będą się zajmowały, kochani, prawdopodobnie w marcu sprawami finansowymi, jak zarobić, jak oszczędzić, jak zainwestować, w jaki sposób tą rodzinę swoją zabezpieczyć, żeby wszystkim na wszystko starczyło, tak? Żeby dzieci miały na zajęcia, jakie chcą, na jakieś poboczne przyjemności. I ty, drogi wodniku, będziesz starał się to wszystko zagospodarować, żeby ta rodzina była w pełni zaopiekowana. No i fajnie. Co w takim razie idzie do bliskiej, najbliższej przyszłości dla ciebie? Najszybciej tu się pojawi. Eremita. Eremita przynosi bardzo piękną energię, takiej mądrości wewnętrznej, takiej świadomości, że jak spojrzysz na swoje życie, które do tej pory, na swoje decyzje przede wszystkim, to zauważysz, że one wszystkie wynikały z twoich doświadczeń, tak? Ty, drogi wodniku, jeżeli miałeś jakieś trudne sytuacje w swoim życiu, wyciągnąłeś z nich prawidłowe lekcje i wdrożyłeś je w życie. I tu do ciebie przychodzi taka świadomość, że jeżeli nadal będziesz działał według właśnie tej własnej wewnętrznej mądrości, tego wewnętrznego światła, będziesz dalej podążał tą ścieżką, to wszystko dla ciebie będzie prostsze i jaśniejsze. Karta Eremity, która wchodzi do ciebie w marcu, też mówi o tym, że będziesz troszeczkę samotny, ale na własne życzenie. Ty się sam wycofasz, drogi wodniku, trochę z życia towarzyskiego, środowiska i tak dalej, bo będzie ci to do czegoś potrzebne, właśnie do tych przemyśleń, do tych bilansów, do tego, żeby sobie popatrzeć spokojnie, jak dalej podążać, którą ścieżką, w jaki sposób, żeby to było najbardziej dla ciebie optymalne, nieobciążające, przyjemne przede wszystkim, tak? Dobrze, jaka będzie twoja energia, wodniku, w tym miesiącu?
Księżyc. Będziesz marzycielski, będziesz bujał troszkę w obłokach, będziesz pełen inspiracji artystycznych, będziesz sobie coś w głowie układał, dążył przede wszystkim do jakichś takich naprawdę fajnych, twórczych inspiracji. To jest raz. Dwa, możesz mieć pewne lęki i obawy przed przyszłością. Możesz widzieć rzeczywistość troszkę wypaczoną, ponieważ księżyc daje fałszywe światło na rzeczywiste sprawy, które ciebie dotyczą. Czyli może ci się wydawać, że droga, którą kroczysz lub cel, do którego zmierzasz, jest najeżona jakimiś niebezpieczeństwami, jakimiś blokadami, przeszkodami, które są dla ciebie nie do przejścia. Pamiętaj, że ta energia jest energią myśli, odczuć tylko i wyłącznie. To nie jest rzeczywistość, tak? Okej. Co z zewnątrz do ciebie nadchodzi? No pięknie, rycerz monet, czyli te twoje plany ułożenia finansowego. Tu ewidentnie finanse masz i w duszy, i w głowie, i w głębokich uwarunkowaniach. Z zewnątrz przychodzą do ciebie jakieś możliwości, które dadzą ci poczucie stabilności. Może nie od razu, tak? Ale uknuje się w głowie jakiś plan, jakiś projekt, jakiś schemat, który kroczek po kroczku, punkt po punkcie będzie cię prowadził do tego twojego wymarzonego celu. Będziesz go widział z daleka, będziesz wiedział, że droga jeszcze do tego jest długa, ale konsekwentnie będziesz dążył do tego celu sukcesywnie, tak? Więc bardzo fajnie. Okej. Jest tu jakaś obietnica długofalowej pracy, długofalowych zajęć, które powolutku będą przynosiły ci zyski, które będziesz sobie odkładał, które będziesz inwestował w to, co jest dla ciebie najważniejsze, bez poczucia, że coś ci się wymyka spod kontroli, tak? Ok, pierwsza połowa miesiąca dla ciebie, drogi wodniczku. Pierwsza połowa miesiąca, 5 monet, no właśnie, jakieś braki. A druga połowa miesiąca, 5 buław. Ok, jaka jest rada na tą sytuację? Co ci tutaj doradza góra? Zobaczmy.
Kochankowie, wybieraj sercem, wybieraj mądrze, wybieraj takie rozwiązania, które spełniają Twoje pragnienia. Czyli jeżeli w pierwszej połowie miesiąca mamy jakieś braki lub nawet takie myślenie, to właśnie powoduje ten księżyc, że widzimy niedociągnięcia, widzimy braki, widzimy szklankę do połowy pustą, a nie do połowy pełną. Czujemy, że świat podąża swoimi prawami, że wielu ludziom powodzi się znacznie lepiej niż nam, że czujemy się jak wyrzuceni tak trochę poza nawias sytuacji, okoliczności, spraw, które powinny mnie dotyczyć, tak? I w drugiej połowie miesiąca bierzecie się w garść i albo stajecie do jakichś konkursów, do jakiegoś zawalczenia o siebie, przeforsowania swojego projektu, swojego pomysłu. Być może tu będzie jakaś burza mózgu w ogóle na temat, jak sobie z tym brakiem poradzić albo jak go rozumieć w ogóle. Jako wskazówka dla Was jest, jeżeli podążasz w jakimś celu i masz dylemat, karta kochanków kiedyś pierwotnie w tarocie była kartą wyboru, nie miłości, wyboru. Wybieraj drogi takie, które satysfakcjonują Twoje pragnienie, pragnienie Twojego serca. Miej serce, podążaj za sercem, patrz przez serce, czyli przez uczucia, przez emocje, przez to, co jest Ci bliskie, nie przez rozum, nie przez logikę, nie przez fakty, tak? Zobaczymy, czego to jeszcze te 5 monet tam będzie dotyczyło, drugą talią. Jaki mamy wynik? No zmęczenie jest dosyć duże po tym miesiącu. Obciążenie takie fizyczne, ale jednak sprawy ruszają do przodu, kochani. Ruszają do przodu. Warto, czyli jak gdyby tutaj tarot mówił, kochany, warto się pomęczyć, warto popracować, warto pokombinować, warto mieć schemat, warto przyjąć to, co tu przychodzi do ciebie. Chociaż nie obiecuję od razu kokosów, tak? Tylko jakieś takie skapywanie powolne tych zarobków, tych finansów, tych no spełnienia takiego finansowego strzału nie ma. Ale ten konsekwentna, powolna, rutynowa, codzienna droga do twojego celu skończy się twoim sukcesem. Może ten długi czas będzie cię męczył, tak? Że nie wszystko masz od razu to, na czym ci zależało. Może będziesz się kłócił o to, żeby mieć to, na czym ci zależy. I tutaj karty raczej, no zobaczymy, co powie jeszcze druga talia, jak dopowie tę sytuację.
Stąd to zmęczenie na końcu miesiąca. Sprawy i tak ruszą do przodu, więc drogi wodniku, nie martw się, bo twoja kariera, twoja zawodowa kariera po prostu ruszy do przodu zdecydowanie, po sukces, po nagrody, po spełnienie. Zaufaj swojemu doświadczeniu, zaufaj swojej mądrości wewnętrznej. Nie patrz na siebie jak na ofiarę losu. Nie stawiaj też siebie jako osobę, która ma wiecznie pod górkę. Pewnie, że są jakieś powody, dlaczego tak jest, a nie inaczej, ale raczej nie poświęcaj temu zbyt dużo uwagi. Nie rozsiadaj się w tych energiach, bo one cię rozleniwiają, rozdrażniają i powodują, że dekoncentrujesz się i tracisz cel. Tracisz cel. A zajmujesz się bardziej tym, kto to widzi, jak cię to obchodzi, jak bardzo cię to boli, jak jesteś widziany i osądzany przez innych. Po co? To jest zupełnie ci w tej chwili niepotrzebne. Dobra, dopowiadamy. Co ci przynosi właśnie ten eremita? Zobaczmy. Co on ci tutaj przynosi? No właśnie, nowe możliwości zarobkowania, nową pracę. Będziesz się zastanawiał może nad jakimiś nowymi projektami lub ofertami, które mogą do ciebie przyjść. Podpisać umowę, nie podpisać, iść na ten układ, nie iść. Może być taka sytuacja. Okej. I możesz tu się właśnie irytować, że ta praca, która do ciebie przychodzi, ta oferta lub ta propozycja nie przynosi ci od razu takiego efektu, o jaki ci chodzi. Ale spokojnie. Trzeba zrobić pierwszy krok i zagospodarować ten teren, który zobaczysz po raz pierwszy. Nie, że od razu przekroczysz wszystkie granice i nagle będziesz wszystko wiedzący i wszystko umiejący. Nie. Co ten księżyc ci tu przynosi? No pięknie, czyli tak jak mówiłam, iskrę Bożą, twórczość, impuls, chęć tworzenia czegoś pięknego, artystycznego. To mogą być wręcz działania, nie wiem, malarstwo, twórczość, tak, czyli artystyczna. Malowanie, pisanie, śpiewanie, granie, aktorstwo, cokolwiek nie łączy się z, cokolwiek łączy się z zawodem artystycznym, z projektami artystycznymi, z hobby artystycznym, to ty będziesz właśnie w takim nastroju, że będziesz no, bardzo chciał tutaj w tym temacie poświęcić swoją uwagę i swój czas. Dobra, czemu tu jest te 5 monet? Sprawdźmy, co one niosą dla ciebie za informacje. No właśnie, trzeba będzie podjąć jakieś konkretne decyzje i to mamy w dwóch kartach. W podpisywaniu umowy i o tym, żeby podjąć w końcu konkretną decyzję, czy ja się na to decyduję, czy nie.
Być może będziesz rozczarowany, drogi wodniku, ofertą pracy lub warunkami finansowymi, jakie przyniesie ci ta nowa umowa o pracę. I będziesz bardzo z tego powodu niezadowolony i będziesz po prostu miał burzę mózgu, co z tym dalej zrobić, tak? <clears throat> No, nie będziesz czuł się usatysfakcjonowany. Będziesz też uważał, że twoja rodzina w jakiś sposób będzie zubożona, tak? Albo nawet będą kłótnie w rodzinie na ten temat, bo może twoi współmałżonkowie będą ci doradzali, słuchaj, bierz to, co idzie, bo już tyle czasu szukałeś pracy i tam różnie z tym bywało. Przestań wybrzydzać. Zacznij w końcu, zrób pierwszy krok, awanse przychodzą powoli, po kolei, nie wszystko dostaniesz od razu, musisz się najpierw pokazać, musisz najpierw coś udowodnić. Mogą tu być kłótnie właśnie w rodzinie na tle tego, co ty uważasz. Będziesz tutaj bardzo autorytatywny, będziesz bardzo, że tak powiem, oporny i decydował no, o sobie troszeczkę zbyt emocjonalnie. Mhm. Co ta rada ci przynosi, czyli kochankowie? Okej. Myśl o sobie jako o matce. Jeżeli tu masz dylemat, to pomyśl, co ci ta praca, ta umowa, te warunki dają jako matce przede wszystkim. Co możesz z tym zrobić? Jak możesz zaopiekować swoje dzieci tym, co tu przychodzi? Bo tutaj jest coś ewidentnie ważne, jeżeli chodzi o dzieci, tak? Bo tu na wyzwaniu też masz myśl o rodzinie, myśl o dzieciach, myśl o tym, że tutaj musi być pewien komfort wprowadzony. Przynosi ci koło fortuny jakąś szansę, z której ty nie do końca jesteś zadowolony. Ale tarot ewidentnie mówi, myśl o sobie i o swoich decyzjach poprzez filtr, co ci to, jak cię to zabezpiecza jako mamę, jako osobę, która ochrania swoją rodzinę, która w tej rodzinie ma stabilizację, waszą miłość, tak, innych. No, tu jest coś takiego ważnego. Co ci przynosi ten rydwan? No, ogromne zadowolenie, widzisz? Widzisz, wodniczku, jak przestaniesz się bić z myślami, odłożysz troszeczkę chore ambicje, przerośnięte ambicje na półkę i przyjmiesz tę ofertę, która do ciebie przychodzi, bo ona jest dla ciebie dobrą ofertą, bo o tym mówi koło fortuny, Będziesz w konsekwencji pod koniec marca, z początkiem kwietnia bardzo zadowolony i dumny z siebie, co wypracowałeś w tej sytuacji, tak? No więc okej, bardzo fajnie. Dobra, energetyka wasza. Zobaczmy, jaka tutaj będzie w marcu. Energetyka wodnika. No właśnie, magia ziemi. Kochani, ważne jest, żeby nie czynić gwałtownych ruchów. Wycisz się, uspokój się, podejmuj decyzje z wyciszonymi emocjami, tak? Jeżeli masz z czymś problem, wyjdź sobie na spacer, pospaceruj, pooddychaj, poczuj, że planeta Ziemia, jej wiosna cię wspiera. To jest coś cię spotyka teraz w marcu. To jest małym ziarenkiem, które może wykiełkować i być piękną w przyszłości drzewem lub rośliną, którą będziesz zachwycony. Daj sobie czas. Daj sobie czas. Dobra, kierunek. Nie działaj pochopnie. Cokolwiek w tej chwili zrobisz, co będzie ci się wydawało, że będzie najrozsądniejsze i najlepsze, bo moje, bo teraz, bo ja jestem ważna, ważne są moje potrzeby i tak dalej, one się obrócą w niwecz. Tu jest jeszcze taka przestroga. Więc uspokój się, wycisz, pamiętaj, że na wszystko jest potrzebny czas, że to ziarenko, które tutaj spada na twoje pole <laughs> życia, jest dla ciebie bardzo fajnym potencjałem na przyszłość. Okej, kierunek. Gorzka akceptacja. No właśnie, tak bym tutaj położyła w tym miejscu, gdzie masz problem z akceptowaniem tego, co ci los przynosi. Nie ufasz, nie dowierzasz, masz większe oczekiwania niż... Masz też większe oczekiwania niż ta oferta, która do ciebie przychodzi. Czujesz się roszczeniowo. Dobra, co jeszcze ta 45 nam chce powiedzieć? To jest dziewiątka. W sumie, tak? W konsekwencji. Mhm. Strata jest częścią życia. Odpuść i pozwól, żeby czas ciebie uzdrowił. Ponieważ tu mieliśmy na początku w przetasowaniu kart wyszła nam wieża i cesarz, czyli jakaś zmiana, jakieś twoje oczekiwania po prostu runęły, przychodzi jakaś nowa oferta i ty z niej jesteś niezadowolony, aczkolwiek świat i wszechświat cię zapewnia, że to jest właśnie właściwy wybór, więc bądź mądry przy wyborze, kieruj się właśnie rozsądnymi rozwiązaniami, bezpiecznymi, komfortowymi, a nie ambicjonalnymi, tak przede wszystkim.
Może będziesz musiał się w tym czasie pożegnać z jakimś wielkim marzeniem. I jeżeli rzeczywiście tak jest, to tutaj jest prośba w tej karcie, w tej gorzkiej akceptacji, nie upadaj na duchu. Ponieważ to pożegnanie może przysłużyć się twemu najwyższemu dobru, tak? Gdy zaakceptujesz tę stratę, spełni się twoje większe i znacznie potężniejsze marzenie. Czyli tak jakby wszechświat mówił, i ta wieża, która wypadła, też o tym mówi. Tracisz czas na mrzonki, budujesz jakąś wieżę na niestabilnych fundamentach. To nie ma prawa się udać i to nie jest twoja droga. I ponieważ nic z tym nie robiłeś, tylko jak gdyby dalej karmiłeś się tymi marzeniami, tymi fundamentami, które już od początku były krzywo i źle położone, to tu wszechświat przynosi ci zmianę na lepsze, która w twoim oczekiwaniu absolutnie taka nie jest. Więc tu dla ciebie, drogi wodniku, ostrzeżenie. Naprawdę to, co do ciebie przychodzi, jest dla ciebie najwyższym dobrem. Potrzebujesz oczyszczenia, popłacz sobie. Pożegnaj się z tym, co nie jest po prostu dla ciebie. Te zmiany są dla ciebie rozwojowe. Pogódź się z tą zmianą i pamiętaj, że ta zmiana przynosi nowe rozwiązania, które są dla ciebie absolutnie korzystne. Dziękuję Wam bardzo, drogie wodniki. To wszystko dla Was. Życzę Wam pięknych energii, wytrwałości, mądrości wyboru, które tu przychodzi jako wskazówka dla Was. Bądź mądry w wyborze, wybieraj sercem, patrz sercem, nie ambicją, nie marzeniami, które są dla Ciebie w tej chwili w ogóle nie do osiągnięcia. Nie trać na to czasu. Przyjmij to, co przynosi Ci w swoim darze los. Pozdrawiam Was serdecznie.